Nie żyje legenda polskiego aktorstwa, Eliza Piechowska. Artystka, która zapisała się w historii polskiego teatru dla lalek, uwielbiana zarówno przez starszą, jak i młodszą publiczność, odcisnęła swoje piętno na polskim teatrze lalkowym. Artystka miała 85 lat. Nie żyje Eliza Piechowska, która zmieniła oblicze polskiego teatru lalkarskiego. Przez długie lata artystka związana była z rodzinnym Białymstokiem, w którym występowała na deskach Białostockiego Teatru Lalek. Artystka, która pozostawiła po sobie wielkie dziedzictwo artystyczne, od lat zmagała się z ciężką chorobą. Nie żyje Eliza Piechowska. Niezwykły dorobek legendy teatru Eliza Piechowska była jedną z bardziej zasłużonych postaci polskiego teatru lalkowego. Kobieta zadebiutowała na scenie Białostockiego Teatru Lalek w 1953, kiedy przyszła do pracy jako pracownik administracyjny. 2 lata później zdobyła uprawnienia do pracy artystycznej, a w 1961 była już pełnosprawnym aktorem lalkarzem. Kochałem się w aktorkach, a moją pierwszą sympatią była pani Eliza Piechowska, wspominał po latach Piotr Sawicki Jr., syn twórcy Teatru Lalek Świerszcz, czyli Piotra Sawickiego seniora, jednej z najbardziej zasłużonych w historii polskiego lalkarstwa artystów. Aktorka przez całe lata wcielała się w wiele niezapomnianych dla polskiego aktorstwa ról, stając się ulubienicą zarówno starszych, jak i młodszych odbiorców kultury. Zagrała chociażby kota w Straszliwym Smoku i Dzielnym Szewczyku, Prześlicznej Królewnie i Królu, Igiełkę w Igiełka Bohaterem, które były prawdziwymi hitami i przebojami w latach PRL. Za swoje zasługi, aktorka przez pewien czas stała się wykładowczynią na rodzącym się Wydziale Lalkarstwa Warszawskiej Akademii Teatralnej.
Jej przygoda ze stolicą trwała jednak dosyć krótko i po kilku latach sprawowania roli wykładowczyni wróciła do Białegostoku. Rodzina informuje, że gwiazda zmagała się z ciężką chorobą, która była przyczyną jej śmierci. Kiedy odbędzie się pogrzeb zasłużonej artystki? Pogrzeb zasłużonej dla polskiej kultury ulubienicy teatru lalkowego odbędzie się w miejscu jej największych sukcesów artystycznych, w Białymstoku. O pogrzebie gwiazdy, która zmarła w wieku 85 lat, poinformował portal teatr.pl wraz z rodziną uwielbianej przez publiczność artystki. Trumna z jej ciałem wystawiona zostanie w kaplicy domu pogrzebowego przy ulicy J. K. Branickiego 17 w Białymstoku dnia 29 stycznia 2019 roku w godzinach 17:00 21:00. Msza żałobna zostanie odprawiona w Starym Kościele Farnym w Białymstoku dnia 30. 01.2019 r. O godzinie 11, po czym nastąpi pogrzeb na cmentarzu w Dojlidach. Powiadomiły media.